Witam. Tym razem z Borów Tucholskich. Dzisiaj chciałem pokazać, jak udały się pomidory. Widzę dużo <clears throat> filmów na YouTubie z tego roku, że jest zbyt wilgotno i praktycznie nikomu te pomidorki nie chcą się udawać. Dużo osób mówi, że tracą w zasadzie całe plony. A tutaj proszę, obrodziło całkiem nieźle i na razie zaraza nie weszła. Są tu jakieś takie liście nieco przypominające tą zarazę, jakby były troszkę zaatakowane, ale to jest minimalnie i szczerze mówiąc nie jestem przekonany, że to jest zaraza. Na owoce w każdym razie nie wchodzi. I to są właśnie te koktajlowe pomidorki, które były wystawione cały czas na działanie warunków atmosferycznych. No fakt, że tutaj jest tak ogólnie dość sucho, no ale tak czy siak ten rok nawet w tym miejscu, w tych borach był znacznie bardziej wilgotny, dużo więcej było opadów niż zazwyczaj. I mimo tego właśnie zaraza nie weszła, ponieważ ziemia tutaj była całkiem dobrze odżywiana. Oprócz tego, że były tutaj zrębki, to teraz są położone ściółki z trawy i ze słomy. Tutaj na górze widać słomę. A do tego tutaj było podlewane gnojówkami i nawet był użyty faktyczny po prostu gnój, taki zwyczajny gnój jako nawóz. Także te roślinki mają się czym bronić, powiedzmy, przed zarazą. I nie ma tutaj póki co, ale już w zasadzie się <clears throat> nadają do zbioru te pomidorki, część z nich przynajmniej. Także nie spodziewam się, żeby pod sam koniec ta zaraza zniszczyła plony. Także jeszcze raz utwierdzam się w przekonaniu, że głównym czynnikiem, jeśli chodzi o zarazę ziemniaczaną na pomidorach, to jest właśnie, czy ziemia jest odpowiednio odżywiona, czy nie. Drugi bardzo ważny to faktycznie jest wilgoć, jakieś tam ogólnie czynniki wilgotnościowe, czy szybko te roślinki mają jak wyschnąć, czy są bardzo, czy nie bardzo nasłonecznione i tak dalej. I podobny efekt jest w foliaczku domowej roboty, który był postawiony, zdaje się, 2 sezony temu. Zaraz pokażę, jak ładnie te pomidorki wyglądają. One tutaj były znacznie bardziej, powiedzmy, zaopiekowane.
W sensie przycinane i tak dalej. I plony są całkiem niezłe. Tutaj jest kilka różnych gatunków. Są znowu te bawole serca i malinowe głównie. I proszę, wszystko wygląda całkiem nieźle tutaj. I też te liście troszeczkę łapią jakiejś zarazy, ale póki co nie ma takich problemów, żeby to jakoś wchodziło na same owoce i niszczyło plony. Podobnie tutaj też są te koktajlowe, też obrodziły nieźle. O, tam już dojrzewają. I w zasadzie nie ma tutaj problemu zarazy ziemniaczanej. Tutaj no, gdzie nie, gdzie faktycznie no, te liście jakoś tak wyglądają nie za bardzo. Ale póki co nie przekłada się to na zarażenie pomidorków. Wyglądają całkiem nieźle, już zaczynają być gotowe do zrywania. I mogą sobie w zasadzie taki jak ten już nabiera troszkę pomarańczowego koloru, to już by go można zrywać. W razie gdyby ktoś się obawiał, że ta zaraza wejdzie, ale no, my się tu nie specjalnie obawiamy. Dlatego pozwalamy im, żeby sobie dojrzały elegancko na krzaczku. I dopiero zrywamy w sytuacji, o tak jak tutaj. Ten jest rozmiaru całkiem przyzwoitego. W zasadzie takie same można kupić w sklepie już, w jakiejś tam Biedronce czy innym Lidlu. Także ja jestem zadowolony z tego, jak to wygląda. Szczególnie biorąc pod uwagę no, te wszystkie filmy, które widzę i co inni ludzie mówią, że w tym roku naprawdę jest trudna sytuacja, ponieważ non-stop pada i jest zbyt wilgotno, a do tego chłodne troszeczkę bywają noce, w związku z czym ludziom i słabo rosną, i wchodzi ta zaraza, w związku z czym ludzie narzekają. Także to tyle. No tak jak mówię, jeszcze raz powtarzam, że najważniejsze w tym, żeby pomidory się udały, jest to, żeby mieć dobrze odżywioną ziemię, bo wtedy roślina sama jest w stanie się bronić przed różnymi chorobami, w tym grzybiczymi, jakimiś tam grzybami, tak jak ta zaraza ziemniaczana. No to tyle. Taki krótki film pokazujący, jak w tym roku nam się to udaje.